Cześć, witajcie, z tej strony Ollikowski, a to kolejny odcinek z Farminga dziewiętnaście na moim kanale. W dzisiejszym odcinku Dziki Rolnik, będziemy sobie działać na naszym save'ie. A co w dzisiejszym odcinku? Będziemy sobie zwozić baloty oraz y, ogarniemy tą sprawę z kiszonką. Mam nadzieję, że plan na dzisiejszy odcinek się spełni. A więc co, jak widzicie, doszedł y, tur do naszego Ursusa. No tak niedopracowany on jest, bo to nie jest tur taki, jak jest y, napisany, że jest y, podpinany do tego uchwytu do tura. Próbowałem znaleźć gdzieś na ModHubie i na L S Portal i tak dalej, ale nic nie znalazłem takiego tura, więc y, y, po prostu no, musiałem wziąć ten tur, który najbardziej pasował z tych wszystkich turów, które przetestowałem. I on jako jedyny najbardziej pasował. Bo tamte u góry to w ogóle były, miały zaczepy obok lusterek gdzieś, więc no. Ten i tak jeszcze jest w miarę dobrze dopracowany, więc chociaż tyle. Ogarniemy sobie sprawę z tą kiszonką najpierw. Potem pojedziemy sobie, weźmiemy belki i może trochę zaoramy tego, tej łąki, bo raczej tam łąki nie będziemy mieć. Dobra. Najpierw sobie tutaj weźmiemy, tu ogarniemy. O. Dobra. Oj, dobra. Zawiesił się nasz Ursus, no nic. Ale więc co, na wstępie możecie zostawić suba, lajka, jeżeli film wam się spodoba, możecie również zaznaczyć dzwoneczek obok subskrypcji, byłoby mi miło. A my co, kontynuujemy naszą imprezę z kiszonką. Jak tam poziom ubijania, dwadzieścia procent ubijania, więc no, chwila nam to na pewno zejdzie z tym. No więc co, jeździmy sobie. No Ursus jest najcięższym ciągnikiem u nas na gospodarce, co prawda mógłbym tutaj wjechać bizonem, ale no stwierdziłem, że trzymajmy się choć trochę realizmu, choć trochę. Co prawda ubijanie bizonem by nie był głupi pomysł, jak oglądałem, że niektórzy youtuberzy to sieczkarnią ubijają albo samochodem. A to mniejsza z tym. Dobra, my tutaj sobie ubijmy tą kiszonkę i jedźmy po nasze siano, które tam jest. Znajduje się na naszym polu, sprasowane w poprzednim odcinku z tej serii. A więc i ogólnie dziękuję za sześćdziesiąt subskrypcji, bo ostatnio widziałem, że wbi-, wybiło. Ja no niestety nie miałem internetu, żeby po prostu wcześniej to nagrać, a akurat nagrałem, gdy wybiło prawie sześćdziesiąt subów, więc znaczy jest już sześćdziesiąt. Więc no, naprawdę, du-, nawet szybko, bo w dwa miesiące chyba, więc, y, jestem zadowolony. Chyba jeszcze będzie wjechać bizonem, jak nic.
Mogę trochę to przyspieszyć, chociaż no mamy czterdzieści cztery procent, więc no nie idzie to tak wolno. czterdzieści pięć, czterdzieści sześć procent już, już, kurde, już blisko. Trochę się Ursus rozgrzeje do pracy, ładowania belek. No i opony rzuciłem. Ten usyp tak mi się nie podoba, ten z lewej strony w tym momencie. Już pięćdziesiąt procent. Bardzo ładnie idzie. Ale mogłoby to iść trochę szybciej, no nie ukrywajmy, ubicie takiej pryzmy, tutaj są dwie przyczepy i czterdzieści tysięcy litrów, to nie jest tak długo. No jak się tak uważa tak naprawdę. No więc dobra, tutaj jedziemy. Plan, gdzie będę chciał może układać belki, to jest tutaj, gdzie jest to wybetonowane, ale to układać będę w tej trawie dalej, żeby po prostu mieć dojazd tych belek i do tego szamba, które tam jest, tam dalej od krów. A więc tutaj dobra sobie usypujemy i mam sześćdziesiąt sześć procent, he, sześćdziesiąt sześć. Zaraz będzie sześćdziesiąt dziewięć, kolejna liczba. A więc co? Mamy już siedemdziesiąt procent, więc szybko to ubijmy i lećmy sobie yy, zwozić belki, bo już ładować belki, bo już jest yy, prawie pięć minut odcinka. Dobra. Oj. siedemdziesiąt sześć, nakryjemy tą naszą pryzmę. Dobra, wyłączymy sobie F jeden jak na razie, bo jest nam niepotrzebne zbytnio. Jedyne co to nam jest potrzebne, to ubicie, te, ubicie tej kiszonki. Znaczy to jest sieczka, potem po fermentacji będzie kiszonka. Dobra. sześćdziesiąt w dzisiejszym odcinku zbytnio nie popracujemy, bo by pojedziemy sobie Ursusem, będziemy ładować nasze belki. A więc y, ile już jest? osiemdziesiąt dziewięć, bardzo ładnie. To ja tak ma bardzo fajne umiejscowienie tego silosa na tą kiszonkę. Podoba mi się tak. Co prawda bardziej tam, pod tymi drzewami, ale jest bardzo fajnie i tak. Dobra. Już kończymy tutaj dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, jeszcze tam podgarniemy to, co tam nam wypadło. sto procent, dobrze, fajnie. Jeszcze tutaj ogarniemy tutaj tak. O, Ursusa nam przednią ośkę podniosło. Po prostu chcę mieć o co chodzi, żeby no przykryło wszystko. Dobra. Dobra. Już tutaj. Oj, nie wysypuj tego. Właśnie, jeszcze tego tura ogarnąć, bo on jest jakiś taki, wiecie o co chodzi, inny. Dobra, chyba wjechałem. Ubije się to? Ubiło się, dobra. Bardzo ładnie, bardzo mnie to cieszy. I chodźmy to przykryć. Dobra, wszystko tutaj przykryło, wszystko idealnie mi pasuje.
Dobra, jedziemy, odstawimy sobie naszego, e, naszą łyżkę i podweź pod, o tutaj, oj, oj, bizon od tyłu, nieważne. Tutaj sobie ustawiłem naszą przyczepkę samozbierającą, złożyłem ją i wsadziłem tak między drzewka. Myślę, że będzie ok. Co prawda tam trochę zarosła. Mogą tutaj trochę narobić porządku na, naszej gospodarstw-, na naszym gospodarstwie, ale jak na razie to nam zbytnio sobie dajemy radę z tym wszystkim. Weźmiemy sobie widełki, weźmiemy sobie naszą przyczepkę. Yy, dobra, i podczepimy. Dobra, i lecimy sobie jeszcze. Pojedziemy dzisiaj drogą, nie jak w poprzednim odcinku lataliśmy na skuśkę. Dzisiaj jedziemy drogą, pełnoprawną drogą, po to jest, żeby jeździć drogą, a nie sąsiadom przez pole. A więc co, lecimy. Tam około naliczyłem, yy, myślę, że na jedną przyczepę, jak byłem zobaczyć tam na jedną przyczepę raczej to wszystko się zmieści, więc jest ok. A więc co, lecimy sobie na nasze pole. Ogólnie oglądałem sobie na swoim innym save'ie dziś, yy, w tym wcześniej, że wszystkie te, ten zboża po prostu w każdym, każdej, w każdym stopniu rośnięcia. I naprawdę tekstury niektóre są ładne, na przykład luceryn i tak dalej. Więc jest ok. Na pewno są inne niż trochę, przynajmniej tak mi się wydaje, niż oryginalne. Prawda, niektóre są zboża oryginalne, ale niektóre są inne. Więc to już jest na plus. No znalazłem niektóre niedopracowania na tej mapie już. Na przykład niełączące się płoty albo po prostu inne niedoróbki. Ale to takie szczegóły, więc tam na moją ocenę mapy nie wpływa. Na moją ocenę mapy wpływa teren, wykonanie gospodarki oraz różne tam ukształtowanie pól i tak dalej. Rozmiar pól, wygląd pól i tak dalej. I no przede wszystkim drzew, żeby było rozsądnie poustawiane, nie tak jak na niektórych mapach, że po prostu drzewo jest na drzewie i jest to drzewo mało praktyczne, bo i tak je trzeba będzie wyciąć w niedalekiej przyszłości. Tutaj widzicie, już trawka sobie odrosła. Troszkę odbiła, bo jest następny dzień. Dobra, weźmiemy sobie tego balocika na początek. O, dobra, do góry weźmiemy sobie. Oj, jak pamiętacie, na tamtą przyczepę ładowaliśmy na sandomierskich okolicach yy, yy, John Deere'em, więc nawet to szybko szło, już mniej więcej wiem, jak na nią ładować. Tylko te przednie baloty, dwa, co są, co tam były, więc no, nasza ośka teraz ma ciężko z takimi balotami.
No pracuje ta ośka nasza. O, dobra. Myślę, że jakiś timelapse może dzisiaj wleci, bo dawno nie robiłem timelapsów, ale na razie nie mam zbytnio co o czym gadać, więc na razie sobie do dziesięciu minut poładujemy. No tutaj dużo nie zostało, jak patrzę. Dobra. Bo nie chciałbym raczej robić odcinki powyżej tam dłuższego czasu niż dwadzieścia parę minut, bo jakoś to tak mało jest oglądane. Znaczy mało oglądane, po prostu no raczej mało widzów dotrwa do końca po prostu. A tak robić kurde krótsze odcinki, ale częściej raczej nie. I napiszcie, czy byście chcieli, żebym grał trochę na, na każdej serii poza save'em. Wiecie o co chodzi, że na przykład y, nie odcinek za odcinkiem sezon za sezonem, tylko po prostu mogę sobie poza odcinkiem zrobić tam dwa sezony, trzy na przykład i potem sobie nagrać odcinek. Jeżeli byście taka, jakbyście tak chcieli, to mogę oczywiście tak robić, dla mnie to jakiegoś zbytniego dużego problemu nie robi. A może szybciej się rozwijać seria, bo na przykład y, nowe nabytki wcześniej. Znaczy tutaj nowe nabytki, to wiecie o co chodzi. I tak będą w swoim czasie, ale po prostu więcej zrobione. O, może tak będzie. W planach miałem dzisiaj jeszcze orka, ale no chyba nie będzie. Chociaż? Nie no, nie będzie dzisiaj orki. Chciałem zrobić orkę tej łąki, ale no niestety chyba nie. Chyba się nie wyrobię z czasem. A więc co, myślę, że timelapsik i widzimy się potem.
Today is now or never, forever never comes around. People never let go. It's now or never, forever's gonna slow you down. You'll never see me again. So now I'm gonna cry for you. You'll never see me again. No matter what you do, you'll never see me again. So now I'm gonna cry for you. You'll never see me again. No matter what you do, you'll never see me again. So now I'm gonna cry for you. You'll never see me again. No matter what you do. Na, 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 na. Today life is now or never, forever never comes around. People love and let go. Life is now or never, forever's gonna slow you down. You'll never see me again.
Jak widzicie, zostało nam już dwa baloty do załadowania, więc ładujemy to i ładujemy się na farmę. Będziemy to oczywiście ściągać y, tam, gdzie wam pokazywałem wcześniej, bo oj, coś tu nie chce wyżej podnosić. Oj, nie spadaj mordo. Dobra, trzymaj się, gitara. Ładujemy to. Załadujemy, załadujemy jeszcze jednego balota. I gitara. Wcześniej chciałem ładować tam, jak ładowaliśmy na Sandomierzu, czyli dwa baloty jeszcze z przodu i dwa baloty z tyłu, ale stwierdziłem, że po co mam się męczyć, skoro mogę jeszcze wszystkie napasy załadować, więc stwierdziłem, że ładujemy wszystkie napasy baloty. I powinna być gitara. I raczej tak będzie, bo zostało akurat miejsce na jednego balota. To jest idealnie wyliczone. Dobra. Oj, tur już ciężko, nie chcę wyżej iść. Dobra. Ja miałem plan w ogóle na początku, żeby to sześćdziesiąt ładować i y, turem takim, wiecie o co chodzi. Ten co jest tur od drivera chyba to jest sześćdziesiąt. Y, ona ma tego tura, tylko że jakoś y, ona jest jakby jednosekcyjna, tylko góra-dół chyba w niej operuje i po prostu y, nie da się na, na, do siebie i od siebie zapinać. Y, wiecie o co chodzi te... Dobra, baloty złapane wszystkie, gitara. Lecimy na farmę. Może jakaś taka miniaturka gdzieś? Cyk. Jeszcze sobie zrobię. A to nie, no to informacja o polu to mnie denerwuje. Ktoś tam mi wysłał w komentarzach, widziałem e, przez konsolę modyfikacji, żeby po prostu chudy wyłączyć, ale ja nie mam takich guzików na klawiaturze. Znaczy mam chyba takie guziki, już sam nie pamiętam, ale za dużo dla mnie zachodu, wolę sobie pobrać modyfikację, która umożliwia usuwanie chudów. Gdzieś ją widziałem. Ale dzięki bardzo za to. A więc co, lecimy sobie yy, na farmę. Ursusek daje radę, zobaczymy jak będzie pod górę cisnął, bo baloty jednak cięższe są niż tamte załad pusta, pełna przyczepa. Pusta przyczepa. No pusta przyczepa, no. Pełna przyczepa oczywiście, dobra, w prawo. Pełna przyczepa trawy. Ja. Nieważne. To się naprawi. To się wytnie. A tak na serio to... Yy, musimy to podnieść, tylko nie wiem, czy Ursus da radę bez obciążnika z tyłu.
O, patrz. O. Ajajaj. No. Nie, to nie ma sensu. Chciałem mówić, że zapiszę już sobie gierkę, ale no, zapisać. Zapisać grę w takiej sytuacji, lecimy po sześćdziesiątkę i lecimy na skuśkę. Tepnijmy się, bo to nie ma co. No i cały mizerny plan odcinka z rozładunkiem poszedł. A więc w następnym odcinku sobie zostawię kilka balotów na rozładowanie. Lecimy sobie na skuśkę naszą sześćdziesiątkę. Ona coś bardzo głośno chodzi, więc yy, nie wiem. Ale to nic, lecimy sobie. Może po prostu tego odepniemy i podepniemy. To może się przyczepa postawi, mam taką nadzieję. Ale no. Gorzej jak okaże, że jeszcze sześćdziesiątkę będzie podnosić. Ajajaj. I sześćdziesiątkę trzeba podnosić. Niedobrze. Chyba na tym momencie zakończymy odcinek. Bo to, co tu się dzieje, podnoszenie sześćdziesiątek i balotów, dziesiątki i balotów to jest... Oj! A może jednak? A, o, jak widzicie, Ursus jest zbyt lekki z tyłu, żeby po prostu no podnieść tą przyczepę. Nie ma co. Zakończymy ten odcinek, ja sobie jakoś to ogarnę. Na pewno. A więc co, zróbmy może jakieś jeszcze inne zdjęcie. Może taka będzie miniaturka. Więc co? Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Widzimy się oczywiście w, sobo- w niedzielę jutro w kolejnym odcinku. Mam, a więc co? Widzimy się po prostu w kolejnym odcinku. Do następnego. Trzymajcie się, cześć!